No witam wszystkich, dzień dobry albo dobry wieczór, w zależności od tego, w jakiej porze to oglądacie. Dzisiaj czas na czekyraut numer dwa i będziemy sobie degustować takiego monsterka nowego. Ja po długich poszukiwaniach na łonie natury, bo w sklepach nie było, w końcu go znalazłem, a jak ktoś nie wie, o co chodzi, to odsyłam do pewnego filmiku. I co, tutaj ładnie sobie ustawiłem tęczowo, bardzo pięknie inne, inne monsterki, ale dzisiaj sobie sprawdzimy Monster Reserve White Pineapple, czyli biały ananas. Zaraz sobie go rozpieczętujemy. Pą, pą, wiadomo, e, zrobił to sam, nie musiałem nawet nic robić. I oczywiście go sobie idealnie schłodziłem, bo w inny sposób nie lubię testować takich rzeczy. Przeleję go sobie jak, jak wcześniej do, do naczynka. Elegancki kieliszek. Teraz sobie troszeczkę nalejemy. Dobra, kieliszeczek już napełniony. Ładny żółty kolor. I co wam mogę powiedzieć jeszcze o tym? To jest e, napój, energetyzu- napój energetyzujący i on nie jest w wersji ultra, tak jak na przykład te ultra, co znaczy, że zawiera cukier oraz substancje słodzące. Ja bym wolał, żeby jednak nie zawierał, bo już się przyzwyczaiłem pić napoje nie zawierające cukru, ale ja tu pitu pitu, pierdu pierdu, a to trzeba degustować i testować. Zatem biorę się za pierwszego łyczka. Już sobie skosztowałem, nie ma co gadać, bardzo, bardzo dobry w smaku, jeżeli, szczególnie jeżeli ktoś lubi ananasa, tak, to na pewno mu podejdzie. Słodziutki, pamiętajcie, że najlepiej takie napoje wchodzą dobrze schłodzone. I co, jakbym miał ocenkę tu postawić, to śmiało bym powiedział osiem i pół na dziesięć, coś takiego. Te monstery smakowe czasami różnie to z nimi bywa, ale akurat ten, no jest całkiem, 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 całkiem. Wezmę jeszcze jednego łyczka, żeby się upewnić. No. Jest taki kwaskowaty troszkę, słodziutki, z posmakiem kwaskowatym, ananasowym. No i co? Polecam do nabycia w... nie wiem. Cena też nie wiem, bo ja go znalazłem w dziczy. E, oczywiście żartuję. Cena to około chyba pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, coś takiego. W Biedroneczkach. I co? No i polecam jeszcze raz. Swoją drogą, nowy Monster, White Pineapple, osiem i pół na dziesięć, moja ocenka. No i do usłyszenia, do zobaczenia i w ogóle.